Dzień dobry, witam serdecznie. Chciałbym dzisiaj opowiedzieć o kilku dość istotnych rzeczach, które gdzieś tam się dzieją wokół Broken Ranksa i w samym Broken Ranksie. Z tego co dobrze wiem, już 18 stycznia, czyli jutro, będzie możliwość pobierania klientów. Z tego co też gdzieś tam już się pojawia, można sobie na betowych klientach próbować to pobrać, ale to jest tylko plotka, gdzieś tam dostałem kilka screenów, ale sam nie jestem do końca przekonany, czy rzeczywiście tak jest. Chciałbym dzisiaj powiedzieć parę rzeczy poza tym na temat poradników, które miałyby się pojawić w najbliższym czasie oraz dość nieprzyjemnej sytuacji, która może się wydarzyć i po prostu chciałbym o tym ostrzec, czy ewentualnie po prostu poinformować na temat mojego podejścia do danego tematu. Także co do poradników. Ostatni poradnik, który wrzuciłem na temat wyboru klasy debufferskiej w Broken Ranks, został ustawiony na niepubliczny, z tego względu, że nie jestem zadowolony z jego efektu. Ogólnie założenie spełniłem, takie jak chciałem, natomiast mam wrażenie, że dało się lepiej to poukładać tak, żeby ta całokształt był o wiele bardziej czytelny dla nowego gracza. Plus miałem kilka wpadek montażowych, które troszeczkę przekreśliły zawartość tego materiału jako konstruktywny i sensowny, więc no po prostu musiałem z tego zrezygnować. Jest on niepubliczny, więc jeśli ktoś ma go na przykład zlajkowanego albo gdzieś ma linka, to oczywiście będzie mógł dalej z niego korzystać. Jest tam sporo treści, która jest przydatna, natomiast no, tak jak mówiłem, jest kilka potknięć, które chciałbym wyeliminować. I kiedy pojawią się w ogóle poradniki? To jest też bardzo istotne pytanie. Myślę, że dopiero w Broken Ranks, kiedy będziemy mieć już potwierdzone rzeczy związane z umiejętnościami, będę miał jakieś materiały, które będę mógł puszczać w tle, żeby to po prostu miało jakiś fajny całokształt. Aktualnie nie chcę wykorzystywać materiałów innych twórców dla świętego spokoju i żeby to po prostu fajnie było już typowo na mojej zawartości tworzone. Na dłuższą metę da mi to i wam dużo więcej możliwości związanych z samym wyborem, z siłą sugestii, jeśli chodzi o na przykład materiały, które w tle będą leciały, czy ewentualnie po prostu samą ciekawość materiału, żeby ona po prostu była ładnie wykonana. Nie to co ostatnio, tak jak obecnie widzicie, Broken Ranks i tekścik, który sobie tam mówię, więc powiem szczerze, że fajnie będzie w ten sposób to rozwiązać. Dodatkowo no muszę tutaj się przyznać, że nie bez powodu poprosiłem Wayfarera o pomoc w odcinkach z omawiania umiejętności, jak i kilku prawdopodobnie jeszcze przyszłych odcinkach. Z tego względu, że sam obecnie prawie 2 lata w tę grę nie grałem, bardzo dużo rzeczy pozapominałem, muszę sobie po prostu przypomnieć, wpaść w ten rytm i po prostu spokojnie do tematu powracać. Dla mnie to jest dość komfortowe z tego względu, że mam taką osobę, która jest w stanie mi to wszystko wytłumaczyć, powiedzieć, że to jest fajne, to jest niefajne.
Ja tą osobę również zachęciłem jako Wayfarera, żeby też wspólnie jako dyskusja, właśnie jako odcinki przedstawił również wam całą sytuację i w ten sposób zdobywamy doświadczenie, informacje na temat których nie mieliśmy zielonego pojęcia. Ale już tak mówiąc w skrócie, po prostu poczekam, żeby można było spokojnie sobie wszystko przygotować, przemyśleć i wyrobić sobie już swoją własną opinię też dokładnie na podstawie tego, co będę widział już w Broken Ranks i na tej podstawie wam proponować różne rzeczy. Oczywiście jak to poradniki, jedne są lepsze, jedne są gorsze, jedne mają swoją perspektywę, drugie mają swoją, więc tutaj trzeba też to wziąć pod uwagę, że wszystkie uwagi oczywiście są jak najbardziej subiektywne i choć ktoś stara się to robić obiektywnie, jak zresztą często ja, różnie potrafi to wyjść. A więc drugi, trzeci w zasadzie temat, który chciałem omówić i ostatni na dzisiejszy odcinek, który jest taki, no powiedzmy sobie, trochę vlogowy. Prosiłbym was bardzo, żebyśmy nie zaczynali tego samego burdelu, który się dział kilka lat temu na YouTubie TR-nowym. Kilka lat temu i trochę więcej niż kilka lat temu, 5-6 lat temu, jak i 2-3 lata temu. Z tego względu, że już teraz widzę, że nie tylko widzowie potrafią latać po streamerach, co zresztą mi parę osób zgłaszało i mówi, że Galajus coś ma do ciebie albo inny twórca ma coś do ciebie, że nawet na moim tym streamie testowym z Taernu, żeby sobie przygotować wszystkie rzeczy do tego streama, przychodziło sporo osób, ej Galajus, masz jeszcze dramę, co tam u tego, co tam u tego. Często odpowiadam po prostu albo, że nie wiem, a dram to za bardzo nie lubię, więc w zasadzie nigdy nie lubiłem, a często byłem wręcz do nich zmuszany, czy ewentualnie sytuacje, które się działy, prowokowały takie sytuacje, jak na przykład właśnie loterie, które myślę, że każdy twórca potem i takie tworzył, więc nie generalizuję, tylko po prostu wielu twórców jednak poszło w moje ślady, więc tak to sobie wygląda. No i bardzo bym prosił, żeby też brać pod uwagę, co twórcy mówią i w jaki sposób reagują na różne tematy, bo już teraz wiem, że pojawia się kilka twórców mniej lub bardziej znanych w aspekcie Taernu, jak i Broken Ranksa. Ja wiem, że jestem jedną z najbardziej popularnych, jeśli chodzi o twórców, osób, które w tej materii tworzą content i są najbardziej narażone w tym aspekcie. Dlatego bardzo bym prosił, jeśli jakiś twórca coś tam powie, zlejcie to, jeśli go lubiliście, a na przykład sieje toksyczną atmosferę, to automatycznie sorry bardzo, po prostu się najlepiej chyba od takiej osoby odciąć, nie oglądać go, no bo powiedzmy sobie szczerze, ja chcę robić spokojnie content, I chcę po prostu fajnie wspólnie z wami spędzać czas, tak jak mówiłem na odcinkach związanych z grupą twórców Taernowych, o której za chwilę jeszcze troszeczkę poopowiadam. Zależy mi na tym, żeby jednak połączyć tą społeczność, a już widzę, że jest kilka osób, którym bardzo zależy, żeby było wręcz przeciwnie od strony już twórców. Także po prostu bierzcie to pod uwagę. Ja osobiście bardzo mocno ostrzegam, bo jestem święcie przekonany, że już coś wisi w powietrzu i może coś się wydarzyć. Dlatego nie róbmy nagonek, rozmawiajmy sobie. Jeśli jakiś twórca ma do mnie problem, jeśli jakiś twórca ma do kogo innego problem, niech po prostu z nim porozmawia i nie udaje, że jest okej, czy jakieś głupie akcje odpierdala, bo to nie o to chodzi, tak? No i co do grupy twórców, bo tutaj też widziałem, że parę plotek zaczyna się pojawiać. Ogólnie grupa twórców ma takie założenia, że grupa daje nam ogólnie możliwość tworzenia wspólnego contentu. Działa to na takiej zasadzie, że jeśli osoba, która dołączy do tej grupy, która jest oczywiście w żadnym stopniu niezobowiązująca, ma po prostu ułatwioną możliwość współpracy z takimi twórcami. Nie jest to nawet żadne zobowiązanie, że musisz z daną grupą nagrywać. Jest to po prostu miejsce, w którym twórcy taernowi mogą wspólnie sobie rozmawiać, wspólnie planować pomysły, czy ewentualnie rzucać różne sugestie, czy właśnie rozwiązywać problemy. To nie jest grupa, która jest stricte związana ze sobą, wymuszająca wręcz tworzenie wspólnego kontentu. Nikt nie musi, będąc w tej grze, się z nią jakoś super utożsamiać, nie musi nic z tym robić. Po prostu jest grupa dla osób, które jakiś tam content taernowy mają i które chcą mieć po prostu jakiś dostęp do siebie, niekoniecznie mając wcześniej odwagę, czy ewentualnie chęci wchodzić w wspólną dyskusję. Więc to nie jest tak, że my będziemy w tym momencie, tak jak kiedyś, wspólnie tworzyć wszyscy filmiki i robić sobie dobrze na każdym kroku. To jest po prostu miejsce, w którym twórcy mogą się po pierwsze na Discordzie poreklamować, a po drugie to, co przed chwilą powiedziałem. Więc naprawdę, jeśli jakiś twórca stwierdzi, że to jest po prostu jakieś dziwne rzeczy, czy gdzieś tam będziecie jakieś dziwne dywagacje robić, to jest obecnie tak, jak powiedziałem, ja jestem autorem tej grupy, która po prostu ma wspólnie możliwość jakiejś tam głębszej dyskusji na różne tematy i ewentualną możliwość stworzenia sobie własnych wspólnych formatów. Już wiem z tego, co tam mi pisali, że jakiś fajny format jeden się tworzy, więc może wezmę udział, może nie, zobaczymy. Każdy będzie miał w ten sposób jakąś tam możliwość do tworzenia fajnej zawartości. Więc to jest wszystko tak bardzo ruchome, bardzo giętkie, I w ten sposób po prostu możecie sobie to odbierać, że to nie jest nic zobowiązującego. Ja też, jeśli coś złego by się miało wydarzyć, mogę po prostu powiedzieć basta w tym momencie i powiedzieć no sorry bardzo, ale ta grupa miała mieć inne zadanie, rozwiązuję ją lub ewentualnie jakieś dramy automatycznie osoby w takiej grupie z tej grupy są wyrzucane. Drugim założeniem tej grupy jest to, że jeśli tworzycie wspólny content na zasadzie takiej, że ty robisz poradnik do druida, to osoba, która jest w tej grupie, powinna być w pełni świadoma, że jeśli druga osoba, drugi twórca zrobi content na temat poradnika druida, to nie ma prawa zarzucania mu tego, że mu kopiuje content, bo Broken Ranks jest małą społecznością aktualnie, jeśli chodzi o youtuberów. I nawet jeśli jest tą małą społecznością, to do tej gierki tworzenie contentu jest dość wąskie, z tego względu, że tych pomysłów, jeśli chodzi o przedpremierowe rzeczy, zawsze będą dość, w ogóle te pomysły będą dość mocno ograniczone. Z zwykłego powodu, że każdy chce nagrać poradnik, jaką profesję wybrać, bo to się będzie klikać. Każdy chce nagrać poradnik, co tam, jakie rzeczy się pozmieniały i tak dalej, i tak dalej. I to w żaden sposób nie dyskwalifikuje tego materiału. Wręcz odwrotnie, takie materiały, które gdzieś w jakiś sposób dywagują na temat tego, co może być w Broken Ranksie, co nie może być w Broken Ranksie, są jak najbardziej moim zdaniem w porządku, z tego względu, że to po prostu nakręca społeczność, daje im pole do dyskusji i często nawet można to troszeczkę w inny sposób nazywać, żeby też się to nie mieszało, że to nie są poradniki, tylko na przykład właśnie dyskusje na temat danych rzeczy, żeby po prostu na spokojnie sobie z takim fajnym dystansem podchodzić do tych tematów i w ten sposób sobie dyskutować na różne rzeczy, które będą, są lub znikły z Broken Ranksa, są w Taernie i tak dalej, i tak dalej. Mam nadzieję, że wspólnie będziemy robić fajny content, nie będziemy robić żadnych dramy, będziemy wspólnie fajnie po prostu się bawić. Ja tak jak mówiłem, mega mi zależy na tym, żeby nie było żadnych dram w moim kierunku ani z mojej strony, dlatego bardzo ostrożnie często dobieram słowa w różnych aspektach. Jednakże widzę, że po różnych wielu reakcjach nadal jestem w pewnych społecznościach bardzo mocno atakowany. Dosłownie dochodzi do sytuacji, w której no niestety wygląda to dosłownie tak jak 2-3 lata temu i no niestety teraz nawet za bardzo żartować się boję, żeby po prostu jakichś tam niemiłych konsekwencji z tego tytułu nie mieć. No dobra, wariaty, żeby to też nie przedłużać, chciałem wam dać to po prostu do myślenia, do przedyskutowania, pomyślenia ze znajomymi, jak chcecie podchodzić do danego tematu. Wiem, że będzie grupa osób, którym po prostu na tym zależy lub po prostu lubią tak spędzać czas w internecie. Spoko, spędzajcie w ten sposób czas, jeśli chodzi o jakieś tam agresywne ataki i tak dalej. Dobra, tam trudno.
Tylko chciałbym, żeby osoby postronne, które zazwyczaj nie zajmują się tego typu tematami, były tego świadome. Także dziękuję za obejrzenie, mam nadzieję, że odcinek się podobał. Więc tak jak mówiłem, poradniki pojawią się troszeczkę później, a ja oczywiście za jakiś czas nagram kolejne odcinki, które będą właśnie typowo pogadankowe i typowo jakieś tam spekulatywne. Także trzymajcie się, do zobaczenia. Hej!